Każdy ma słowa, które stają się motywem przewodnim życia. Moje słowa to inwestowanie i oszczędzanie. Nie myślę o inwestycjach finansowych, inwestuję w życie. Swoje i to, które mogę uratować. Nazywam się Sebastian Winiarski. Pracując jako chirurg, wykładowca akademicki i przedsiębiorca, szukam elastycznych rozwiązań, które oszczędzą mój czas, bo to jedyne, czego nie można kupić. Czytając dziesiątki stron badań, nigdy nie wiem, które z nich pomoże mi podjąć lepszą decyzję na sali operacyjnej. Przygotowuję się do wykładów i uczę studentów medycyny, wierząc, że kiedyś zostaną wspaniałymi lekarzami. Angażuję się również w prowadzenie własnej kliniki, choć czasem wiąże się to z godzinami spędzonymi na administracji i planowaniu. Jak udaje mi się to wszystko pogodzić? Wybieram subskrypcję produktów i rozwiązania, które są dopasowane do mojego stylu życia i które zdejmują ze mnie część obowiązków. Jednym z takich rozwiązań jest subskrypcja druku HP Instant Ink, która pozwala mi drukować materiały dla studentów czy dokumenty niezbędne do prowadzenia kliniki nawet do 70% taniej. Elastyczny, dopasowany do moich potrzeb plan mogę mieć już od 4,99 zł miesięcznie. Mogę go też dowolnie zmieniać lub wstrzymać, na przykład podczas urlopu, kiedy wiem, że nie będę nic drukować. Wtedy niewykorzystane strony przejdą na kolejny miesiąc. Nie muszę też myśleć o tym, kiedy skończy się tusz. Drukarka sama kontroluje jego poziom i dostarcza nowe wkłady pod moje drzwi, zanim poprzedni się wyczerpie. Przy konfiguracji drukarki wybrałem opcję dołączenia do HP+. Dzięki temu przez pierwsze 6 miesięcy korzystam z okresu próbnego subskrypcji. Zaoszczędzony czas i pieniądze inwestuję w życie. Moje i pacjentów.